Ale mama z papą przyszli wczora. Na łóżku siedli. A mnie kazali iść precz. I coś tam siostrze gadali. A ona krzyczała: to miecz! Trucizny dajcie! Sama nóż wyostrzę i sobie gardło poderżnę po ślubie. A mama z papą do niej: jesteś głupia. Gadasz jak gdyby żyła w jakiej grubie albo romansach. A tu nędza trupia, a tu honor naszej rodziny trzeba ratować. A ty, głupia fircynelo, myślisz co? Z torbą po kawałek chleba naprzód, a starych nas dwoje ze Stelą grać po kawiarniach na starych harfach w Kijowie? I tu mama zaczęła mdlać. I mój papa załamał na głowie ręce. A ja pod drzwiami płakać i ryczeć zaczęłam, aż po mnie biedna Dianka wypadła. Wlokąc mnie w ogród wyniosła, krzycząc: wezmę krzyż! Wezmę krzyż! I prześcieradła wlokąc na ogród mnie w ręku wyniosła, krzycząc: wezmę krzyża! Wezmę krzyża! Bo widzę, że w tym domu na to rosła!